Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na coś idealnego w gorące, upalne dni, mianowicie chłodnik. Chłodnik nieco inny niż ten z botwinki buraków, bo chłodnik ogórkowy z dużą ilością e, właśnie ogórka, przypraw, ziół, które na pewno Wam zasmakują. Przepis jest bardzo prosty, wystarczy dwie trzy minuty i jesteście w stanie przygotować sobie coś takiego. Mi z pomocą dzisiaj przychodzi blender MagiMic. Tak on wygląda, jak działa, już mogliście się przekonać w innych odcinkach. Dzisiaj też jeszcze będziecie mogli to zrobić. Jeżeli będziecie zainteresowani jego specyfikacją, tego co on jeszcze potrafi, jaką ma moc i tak dalej, odsyłam Was do sekcji komentarzy oraz do opisu. Tam znajdziecie linki do strony ronik kropka p l, z której właśnie mam użyczony ten sprzęt do testów, także gorąco Wam polecam i odsyłam. Tymczasem zapraszam Was na mojego Instagrama oraz Facebooka, nazwy wyświetlą Wam się tutaj poniżej, a tymczasem już lecimy robić ten przepyszny chłodnik. Przepis rozpoczynamy, moi drodzy, od wlania do kielicha blendera jogurtu naturalnego w ilości czterystu gramów, czyli jeden taki większy kubeczek. Następnie do tego od razu dolewam dosłownie około pół szklanki mleka. Mleko trzy przecinek dwa procent najlepiej. Oczywiście fajnie by było, jakby wszystkie składniki, których używacie, były mocno schłodzone, wtedy zaoszczędzicie czasu na chłodzeniu całości. Do tego od razu dorzucam po trochu liści bazylii oraz mięty. Niesamowicie bazylia oraz mięta orzeźwi cały chłodnik, nada takiej świeżości i rześkości. No i jeżeli mówimy tutaj o chłodniku ogórkowym, potrzebne i niezbędne są ogórki. Ogórki szklarniowe, oczywiście dobrze umyte, wyszorowane. Ja ich tutaj nie obieram, chcę, żeby ten kolor zielony został również zmiksowany i oddany do całości. Po prostu pokroję na mniejsze kawałki jednego i drugiego. Wrzucam całość do blendera, delikatnie, żeby nic tutaj nie chlupało. Jest to wspaniały, szybki przepis na bardzo dobry chłodnik, zwłaszcza w gorące dni, które teraz już zaczynają nas nawiedzać. No dzisiaj na przykład, kiedy to nagrywam, jest trzydzieści sześć stopni u mnie, także taki chłodnik jest zbawieniem. Od razu całość solę. Solimy do smaku.
Oraz pieprzymy. Pieprz czarny, świeżo mielony. Zamykam blender i miksujemy. Na samym początku powiem Wam tylko jeszcze, że mamy tutaj wiele opcji, między innymi opcję kruszenia lodu, opcję smoothie, opcję do zup. Także ustawiam, zobaczymy na co możemy, tak jak mówię, na lód, na smoothie, na zupy czy na desery. Każdy ten program inaczej uruchamia ostrze, z inną prędkością, z inną częstotliwością. Ja może tutaj użyję programu do zup. Wtedy wybieramy sobie tryb automatyczny, możemy też zrobić pulsację, a jeżeli nie chcecie korzystać z żadnych tutaj programów, po prostu macie prędkości obrotów ostrza i sami w zależności od tego, co potrzebujecie, taki program ustawiacie. Ale ja, tak jak mówię, tryb zupy, przycisk auto i jedziemy. Minęła dosłownie minutka, może nawet nie, i ogórek jest zblendowany na bardzo gładką konsystencję, jest niesamowicie wszystko napowietrzone i o takie coś mi właśnie chodzi. To jest dosyć rzadki chłodnik, też taki chciałem. Jeżeli chcecie zrobić bardziej gęsty, po prostu nie używajcie mleka, a zróbcie tylko całość na jogurcie naturalnym. Pamiętajcie, że ogórek jest prawie cały z wody, także on też Wam to wszystko rozwodni. To jest takie lekkie, bardzo dobre na trawienie i na ochłodzenie. Także tak to wygląda. Z tym chwilę czekamy i przechodzimy na deskę. Przechodzimy, moi drodzy, do rzodkiewek. Coś musi jednak nam w tej zupce, w tym chłodniku chrupać. Także rzodkiewka również intensywna w smaku, delikatnie ostra. O takie coś właśnie chodzi, żeby podkreślić smak tych ogórków. I co musimy zrobić? Kroję ją tylko w taką kostkę nieco grubszą, ale też nie za grubą, plasterki i następnie takie oto kawałki, tak żeby właśnie one chrupały fajnie pod zębem. Rzodkiewka, moi drodzy, jest pięknie posiekana, właśnie o taką wielkość mi chodziło, ale byłbym zapomniał dodać czosnku. Dwa ząbki czosnku jeszcze wmiksujemy w całość tutaj ogórka z miętą oraz dodatkami. Jednak tak jak tutaj teraz możecie zauważyć, przekroiłem czosnek na pół, tak aby pozbyć się tego tutaj środka, który jest po pierwsze niesmaczny, a po drugie to właśnie przez niego niektórzy ludzie mogą mieć problemy gastryczne, a tego raczej nie chcemy, bo chcemy cieszyć się przyjemnością z jedzenia, smakiem dania. Także jeżeli macie dosłownie trzy sekundy, usuńcie sobie zawsze ten środek i dodajemy jeszcze raz do miksera czosnek tutaj przez ten mały kieliszek.
Już może ustawimy na czwóreczkę auto, dosłownie trzydzieści sekund, żeby dobrze to wszystko wmiksować i jedziemy dalej. Czosnek już wmiksowany, dorzucamy rzodkiewkę. Oczywiście nie bójcie się, już nie włączę więcej tego blendera, no bo co by to dało nasze krojenie, żeby wszystko chrupało pod zębem, skoro bym go włączył. Po prostu wszystko wymieszam jeszcze łyżką na sam koniec. Zanim jednak to zrobię, przejdę do tego, co jest tutaj też bardzo ważnym składnikiem, mianowicie koper. Bardzo duża ilość kopru, spory pęczek. Muszę posiekać teraz, on nada również niezwykłego smaku oraz aromatu. Celowo zostawiłem tutaj te wszystkie łodygi, one również są jadalne, tylko jest taki myk, że musicie bardzo drobno to wszystko posiekać. Ja, aby sobie pomóc, zawijam w ten oto sposób i siekam bardzo drobno. I posiekany koperek trafia do kielicha. Przepięknie to pachnie. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy lubicie koperek. Ja uwielbiam, zwłaszcza w jakichś właśnie sałatkach, chłodnikach, surówkach, czy chyba moja ulubiona propozycja podania koperku na ziemniakach młodych. Do tego właśnie jakaś mizeria, kotlecik i przepyszny obiad gotowy. Nie pozostaje nic innego, jak tylko i wyłącznie wszystko wymieszać. Jeżeli potrzebny jest jeszcze dodatek soli bądź pieprzu, to to jest właśnie ten moment, kiedy to należy uczynić. Pozwólcie, że spróbuję. Jest pyszny, jednak ja jeszcze delikatnie wszystko popieprzę. Teraz, moi drodzy, taki chłodnik, żeby był chłodnikiem, należałoby umieścić w lodówce i schłodzić przez około co najmniej, myślę, tą godzinkę, półtorej, tak żeby naprawdę całość była chłodna i przyniosło efekt właśnie tego chłodzenia w upalne dni. Jednak no tutaj nie będę czekał, aż całość nam się schłodzi, tylko od razu pokażę Wam, jak to wygląda. I jedną porcyjkę wlewam do miseczki. Spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Jeszcze tutaj wkładam jedno listko mięty oraz bazylii. I co? Lecę zajadać. Wy, jeżeli jesteście zainteresowani tematem tego blendera, którego mogliście zobaczyć, odsyłam do sekcji komentarzy oraz do opisu. Tam linki do sklepu ronik kropka p l, z którego właśnie mam na testy użyczony ten sprzęt, także gorąco polecam. Ja tymczasem kończę odcinek, życzę wszystkiego dobrego, cześć, do zobaczenia.